Zdarza się, że ludzie się całują.
Niby kiedy?
Mogą być setki powodów. Może Kamila coś dla niego zrobiła i on jej podziękował albo na odwrót. Nie można od razu wyciągać pochopnych wniosków.
Może masz rację. Tylko że Adam to mój kolega, a nie tata. To źle, że chcę mieć i przyjaciela, i tatę.
Nie, to dobrze. Widzisz, Piotrusiu, jesteś już na tyle duży, że możesz odróżnić, co jest dobre, a co złe. Proszę cię tylko, nie rób przykrości mamie.
Jeżeli nie miałaś ochoty wracać do tego mieszkania, proszę bardzo, wyprowadź się.
Ty bezczelny drań.
Przepraszam, ja cię nie obrażam.
To ty się stąd wyprowadzałeś.
Tak, ale zrozumiałem swój błąd i nie narzekam. To tobie jest tu źle. A może byś tak powiedziała swojemu chłopcu z plakatu, żeby ci zapewnił godziwe mieszkanie? Bez męża, którego tak nienawidzisz.
Wiesz co? Jak ja cię czasami słucham, to po prostu brak mi słów.
Łatwo powiedzieć. A nie przyszło ci do głowy, żeby chociaż raz spojrzeć krytycznie na pana Adama? Może to on wlazł z buciorami na głowę całej naszej rodzinie. Przecież dla niego to są obcy ludzie. No, chyba że nie traktujecie poważnie.
Po tym, co ty mi dzisiaj zrobiłeś w sądzie, to ja cię przestaję traktować poważnie. Nie zasługujesz na to.
Pomyśl o swoim kochasiu. Dobrze ci radzę.
Tysiąc razy o tym rozmyślałam. I wiesz co? Jednego jestem pewna. Nie dorastasz mu do pięt.
Proszę. O wilku mowa.
Co, obgadujecie mnie?
Trochę. Ewa już wróciła?
Nie wiem. Musiałem wyjść. Byłem na spotkaniu z jednym z reżyserów. A Piotrek nie wie?
Piotrek nie był jeszcze w domu i nie chce tam wracać.
Co się stało, chłopie?
Mama z tatą znowu się kłócili.
No ale to chyba jeszcze nie jest powód, żeby nie wracać do domu.
Nie chce mi się tego słuchać.
Dobra, to chodź razem ze mną. Hm? Jakby co, to obiecuję ci, że im powiem, żeby swoje żale załatwiali w sądzie.
Nie dasz rady. Oni się przez ciebie kłócą.
To ja tak nie chciałem wcale powiedzieć, wiesz.
Jasne.
Tak głupio mi się powiedziało.
Rozumiem, zdarza się. To chodź ze mną. Pewnie mama się denerwuje i zaraz zacznie cię szukać.
Piotruś? Gdzie ty chodzisz, synku?
Tak sobie.
Nie bocz się. Ja nie mam do ciebie pretensji, po prostu chciałbym wiedzieć, co mój syn robi po szkole.
Nie boczę się, nie robię nic ciekawego.
Piotruś, gdzie ty byłeś, synku? Tak się o ciebie martwiłam.
Nigdzie nie byłem, nie miałem ochoty tutaj wracać. Może, może jeżeli wy tyle myślicie i martwicie się o mnie, to pomyślcie czasem, zanim zaczniecie się kłócić. Bo ja nie mam ochoty tego wysłuchiwać.
Tyś go tak nakręcił?
Ja? Nie.
Dziwne, bo kiedy z nim ostatnio rozmawiałem, zachowywał się zupełnie inaczej.
Widocznie miał swoje powody, żeby zmienić zdanie.
No, już ja wiem, co to za powody. I nie pozwolę manipulować moim synem pod swoim nosem.
Słuchaj pan.
Daj spokój, Adam. Chodźmy stąd.
Dupek.
Ewa, błagam cię, uspokój się.
Jak ja mam się uspokoić? Ty widzisz, co on tutaj wyprawia?
Ale nie warto.
Dzisiaj znowu mnie oszukał.
W jaki sposób?
W sądzie! Przecież umawialiśmy się, że sprawa miała być bez orzekania o winie.
No, nawet rozmawialiśmy o tym.
A on mnie zwyczajnie zaatakował. Najpierw wygłosił mowę, jaka to ze mnie jest niedobra matka, że zaniedbuje dom, dzieci. Dzisiaj wreszcie usłyszałam tę taśmę ze zmontowaną rozmową z Jackiem. Ten łajdak nie wstydził się puszczać tego przy mnie. Wiele razy mnie upokorzył, ale to było potworne. Wiesz, jak ja się czułam? Ja nie byłam przygotowana do obrony.
I co, rozmawialiście później?
On tłumaczył się, że przyszedł do domu, zobaczył ciebie, dowiedział się, jak Piotruś złamał rękę i szlag go trafił i nie wytrzymał, nie wytrzymał. Akurat nie wytrzymał. Wszystko miał dokładnie przygotowane. Wszystko.
Tak, ja od razu czułem, że coś jest nie tak, jak powiedziałaś mi, że już się dogadaliście.
Boże kochany. Zawsze ze mnie robił idiotkę. I zawsze mu się udawało. Jaka jestem głupia.
Ty jesteś po prostu dobra i takie rzeczy nie mieszczą ci się w głowie.
I za to cię właśnie kocham. Co cię obchodzi Bogdan? To już jest koniec. Dostaniesz rozwód i już nigdy więcej nie będzie ci zatruwał życia.
Czy ty nie rozumiesz, że ja mogę stracić Piotrusia? Pierwszą sprawę już przegrałam.
Jak się wchodzi do kogoś do pokoju, to powinno się pukać.
Przepraszam, myślałem, że jak wchodzę do swojego kumpla, to nie muszę. A co ty tam robisz, synu?
Rysuję mandale. Twoja sekretarka mnie tego nauczyła.
A rzeczywiście. Krysia jest stuknięta na tym punkcie. I co? Coś ci wychodzi?
Nic. Jestem za bardzo zdenerwowany.
To po co to robisz?
Żeby się uspokoić.
Jeżeli ci nie wychodzi, to mam lepszy pomysł. Może byśmy poszli gdzieś na spacer? Zabrałbyś ze sobą hulajnogę. Poszalejemy, co?
Nie.
Dlaczego? Mama ci na mnie nagadała?
Nie stracisz Piotrka, nie pozwolę na to.
Co ty możesz zrobić?
Nie wiem, ale to jest nieuczciwe, no nieprawdopodobne. Niemożliwe. Musisz wziąć jakiegoś dobrego adwokata.
A ja byłam dzisiaj u Orlińskiego. Ale nie ma go, wyjechał, będzie dopiero jutro. Oczywiście, że pójdę do niego. Przecież nie, nie daruję tego Bogdanowi. Nigdy.
Spokojnie, no, musimy walczyć.
Tak. Ja wiem, że na rozwodach zdarzają się takie rzeczy. Ale ja umawiałam się z Bogdanem.
Nie warto z nim wchodzić w jakiekolwiek układy.
Martwię się, bo Orliński to stary przyjaciel ojca, ale adwokat to sporo kosztuje. A ja jestem w dołku finansowym.
Nie martw się, pieniądze się znajdą. Biorę to na siebie.
Co ja mam teraz zrobić? Może ja po prostu powinnam spakować Piotrusia i wyprowadzić się? Chociażby do mieszkania ojca.
To nie jest dobry pomysł. Rozmawiałem z Piotrkiem, on to bardzo przeżywa. Nie narzucaj mu niczego na siłę. Niech sam się przekona, co wart jest jego ojciec.
Posłuchaj, synku.
Nie musisz wierzyć we wszystko, co ci mama mówi na mój temat.
Nic mi nie mówi.
To co się dzieje?
Po prostu mam dużo lekcji.
No tak, tak. No ale jutrzejszego kina to chyba nie musimy odwoływać, co? Przecież my nie musimy się kłócić, synku.
Nie chcę, żebyś się kłócił z mamą. Ja ją bardzo kocham i nie chcę, żebyś jej robił krzywdę.
Ale skąd ci to przyszło do głowy?
Nie jestem głuchy ani ślepy.
Musisz zrozumieć, że dorośli czasem się kłócą, szczególnie przy rozwodzie.
Nie chcę niczego rozumieć. Nie chcę.
Już spokojnie. Obiecuję, że postaram się załatwić całą sprawę jak najspokojniej.
Słowo?
Słowo. Ale mówię za siebie. Za mamę nie mogę ręczyć.
Wszystko jest bardzo dziwne.
Co masz na myśli?
Na razie mi się to jeszcze nie układa, ale zastanawiałam się nad tym od dłuższego czasu. Dlaczego Bogdan tak ostro walczy o Piotrka?
No właśnie, nigdy nie był kochającym ojcem.
Wiesz, no, to nie jest tak. Jak dzieci były małe, to zajmował się nimi. A swojego czasu miał bardzo dobry kontakt z dziećmi, zwłaszcza z Piotrkiem.
No ale od kiedy się stąd wyprowadził, to wcale tu nie zagląda.
No, tylko sporadycznie. Rzeczywiście, właściwie w swoich sprawach, a nie po to, żeby się zobaczyć z dziećmi.
No właśnie, wcale mi to nie pasuje do obrazu kochającego ojca, który walczy o swojego syna w sądzie jak lew.
Coś mi tu nie gra. Nie wiem jeszcze co, ale czuję podstęp. Za dobrze znam swojego męża, żeby podejrzewać go o dobre chęci.
A zastanawiałaś się, dlaczego nastawił Magdę przeciwko tobie?
Nie wiem. Pewnie nigdy się nie dowiem.
Spokojnie. Nie wiem, czy dobrze kombinuję, ale właśnie przypomniała mi się rozmowa, którą przeprowadziłem z Jackiem w areszcie.
A nie przesadzaj. Ja nie widzę żadnego związku między sprawą Magdy a Piotrkiem. A co ma jedno do drugiego? W przypadku Magdy Bogdan chciał się na mnie zwyczajnie zemścić. Zresztą i tobie zrobić krzywdę. Wiesz, jak on cię nie znosi.
Przepraszam cię, ale nie wierzę, że Bogdan zrobił cokolwiek bez jakiegoś konkretnego interesu. Zemsta? Tak. Ale to nie jest ten typ. Pieniądze. Jemu zawsze chodzi tylko o pieniądze.
Chcesz powiedzieć, że on uknął ten cały spisek, żeby Magda odwróciła się ode mnie, bo chodziło o pieniądze?
Poczekaj, aż ci opowiem o rozmowie z Jackiem.
No to o czym rozmawialiście?
O testamencie twojego ojca.
O testamencie? A skąd on może wiedzieć o testamencie?
Nie wiem, powiedział tylko, że jest ekspertem w tej dziedzinie i chyba nie kłamał.
No, o czym konkretnie mówił?
O depozycie.
Cześć, Bogusiu.
No, witam w małym, słodkim domku rodzinnym.
A ty co, przynosisz tu robotę?
A chwilowo mam w tej chwili remont w biurze.
To może otworzyłbyś kancelarię tutaj? Oszczędziłbyś na wynajmie i miałbyś blisko do pracy.
Czy mi się wydaje, czy jesteś złośliwa?
Ja? <laughs> Nigdy w życiu. A jak tam rozwód?
Bardzo miło.
A oskubałeś już Ewę ze wszystkiego, czy jeszcze coś jej zostawiłeś?
A co masz na myśli?
Nic konkretnego. Po prostu cię znam. A Adam w domu?
Co masz do niego jakiś interes?
Sam czy z Ewą?
Z Ewą. Uuu. Widzę, że szykuje się tu jakiś trójkącik.
Hm. Nie będzie żadnych trójkątów.
Boże, ojciec rzeczywiście zapisał w testamencie depozyt dzieciom, ale dopiero jak będą dorosłe.
Wcześniej zarządzają pieniędzmi rodzice albo opiekun. No, Bogdan najwyraźniej bardzo chce zostać opiekunem.
A jeżeli Bogdan po rozwodzie dostanie opiekę nad Piotrusiem, to będzie dysponował częścią jego depozytu. A więc o to mu chodziło. Jak ja mogłam tego wcześniej nie skojarzyć?
Bo naprawdę trudno w to uwierzyć.
Magda jest pełnoletnia i do dwudziestego pierwszego roku życia to ona sama może zadecydować, kto będzie dysponował jej częścią depozytu.
A to stąd cała ta sprawa z Magdą.
Ty sobie wyobrażasz, jakim trzeba być łajdakiem, żeby coś, coś takiego uknąć?
Nie zawahał się przed niczym.
I co ja mam teraz robić?
Nic.
Mam to zostawić?
To znaczy na razie nic. No, możesz powiedzieć mecenasowi Orlińskiemu.
Ale ja nie chcę intryg, ja, nie, ja lubię czyste sytuacje.
To nie są żadne intrygi. Wydaje mi się, że wiemy, o co chodzi Bogdanowi. I to jest najważniejsze. Przynajmniej niczym nas nie zaskoczy.
Kiedy to się wszystko skończy?
Już niedługo.
Zajrzę do Piotrusia.
No, mam cię, mecenasie.
Piotrusiu, zrobię kolację.
Nie chcę.
Piotrusiu, przecież tak nie można. Nie będziesz nic jadł?
Nie chcę tam siedzieć, tam, tam się można udusić.
Piotrek, czy wszystko w porządku?
Nie, nic nie jest w porządku.
Ja wiem, że to, co się teraz dzieje w domu, jest dla ciebie trudne. Ale uwierz mi, dla mnie też.
Tak? To dlaczego tego nie zmienisz?
A kiedy byłeś malutki, to myślałeś, mama wszystko potrafi, wszystko może. Każde dziecko tak uważa. Ale teraz jesteś na tyle dorosły, że wiesz, że tak nie jest.
Wiem.
Nawet dorośli mają problemy, z którymi nie mogą sobie poradzić.
Może by mogli, gdyby chcieli. Mamo, ja wiem, że ty już nie kochasz taty i że tata nie kocha ciebie, no ale czemu wy się chociaż nie lubicie?
Wiesz, to nie jest takie proste. Jeśli ktoś kogoś bardzo skrzywdzi, to trudno tak po prostu o wszystkim zapomnieć. Między mną a twoim tatą wydarzyło się zbyt wiele złych rzeczy, żebyśmy mogli jeszcze się lubić. Bardzo trudno mi z tobą o tym mówić. Proszę cię, postaraj się zrozumieć.
A ty postaraj się nie kłócić z tatą.
Mm. Masz rację. Chyba będę musiała się bardziej starać. Tylko no sama sobie nie poradzę, nawet jeśli bardzo bym chciała.
Tata powiedział, że nie będzie się z tobą kłócił.
O, cieszę się. W takim razie obiecuję ci, że ja też się nie będę z nim kłócić. Hm? No? Lepiej już?
Trochę. No ale wolałbym, żebyś kolację przyniosła mi tutaj.
Okej. Przyniosę ci.
Kamilko, nie widziałaś Renaty? Miała zrobić zakupy.
Nie widziałam, ale założę się, że nie zrobiła. Od rana jej nie widziałam.
To dziwne.
No co w tym dziwnego?
Nie żartuj, przecież ona niechętnie rusza się z domu.
Może się z kimś umówiła? Ostatnio czekała na jakiegoś hydraulika. Nie widziałaś Renaty?
Nie, a nie ma jej u siebie w pokoju?
Nie. A może siedzi u Małgorzaty?
Gdzie?
Dobrze słyszałeś. Ostatnio często u niej bywa.
Przecież się nie cierpiały.
Widocznie teraz im się odmieniło.
Pójdę tam. Kamilka, mogłaby zrobić Piotrusiowi kolację?
Dobrze.
Ja mu zrobię. Czyżbyś miała coś przeciwko temu?
Nie.
Nie da rady.
A o co jej chodzi?
O nic. Za mała jestem dla niej.
Ty, a może ona naprawdę nie ma kasy?
Głupia jesteś. Ma kasy pewnie tyle, że już wszystko załatwione. I odstawia tylko szopkę przed klawiszami. I cholery nam nie ufa.
Musi mieć plecy. Nie ma siły. Dziwne, że trzymają ją tu razem z nami.
Może?
Przepraszam bardzo. My tutaj mamy spać?
Jasne.
Pod takim cienkim kocykiem? Boże kochany, ja tego nie przeżyję. Ja mam chore wszystko.
Spoko, nie jest tak źle.
I telewizora tu też nie mają?